Siemaneczko, z tej strony Belt Games i FNAF 1. Ostatnia noc w tej grze, przynajmniej w nas zobowiązuje nazwa Five Nights, czyli 5 nocy. Więc przechodzimy piątą noc. Przynajmniej spróbujemy przejść piątą noc, bo czy to się uda? No, tego nie jestem przekonany. Chiki nie widzę. Co? Dziwna rozmowa przez telefon to była bardzo. Chica jest w kuchni, okej. Pooszczędzać energii trochę trzeba, bo wypadałoby, jeżeli chcemy przejść tą noc. Na razie to Foxy'ego na razie nie trzeba sprawdzać za dużo. Chica wyszła. Odeszła od sceny. Więc ją będzie trzeba sprawdzać, mówiłem. Dobra. Dobra, na spokojnie. Nic się przecież nie stanie. Oprócz tego, że znowu przyjdzie Chica. No nie, no Chica, idź sobie stąd. Nareszcie. Cały czas mi stała przy drzwiach, no i teraz... No lisiasty jeszcze wychodzi, no super. No to... Mógłbym się w sumie poddać, ale... Po co? Może akurat mi się uda to przejść. No. Trzeba się skupić, bo nie chcę tego przegrać. O, lisiasty, nie próbuj. No nie, no bo nie idź sobie stąd. A, poszedłeś sobie, okej. Dzięki za spełnienie mojej prośby, będę tobie bardzo wdzięczny.
Jak wcześniej, taktyka ta sama, którą wymyśliłem, która się sprawdziła podczas przechodzenia czwartej nocy, bo sprawdziła się. Czekam na razie na tupanie. Bo jak usłyszę tupanie, to już wiem, że coś sobie poszło. I zostawią mnie w spokoju. Aj, no nie, no. Jest czwarta. Może wytrwam. Coś idzie. A nie, to nie ty. No nie, no, piąta. Szybciej. Nie, no nie, nie. Idź sobie. Lisiasty, nie zdąż przybiec. Proszę, żebyś nie zdążył. Freddy, ruszyłeś się, ale nie musisz. Nie musisz. Teraz czekać. Nie, no serio, Freddy. Jesteś zły. Jesteś zły, Freddy. Jesteś zły. Jest! Piąta noc! Za pierwszym podejściem. Za pierwszym podejściem piąta noc. Szóstej się... Znaczy czwartej... A, zaspoilerowałem już. Czwartej się nie dało za pierwszym podejściem. No i zostajemy czek, wypłatę i uwaga! To, że Five Nights at Freddy's, to nie oznacza, że nie ma tu szóstej nocy i to nie jest nic doklejone czy coś, to jest faktycznie szósta noc, w którą sobie wejdziemy i spróbujemy ją przejść. Także jedziemy. Taktyka taka jak poprzednio, bo się sprawdzała.
Nie, no musieliście się ruszyć z tej sceny. Było tak pięknie. Musieliście ruszyć zady. Każdy ma zalety, ale każdy też ma wady. Chica, nie rabuj kuchni. No nie niszcz tej kuchni. Dzieci chcą sobie pizzę zjeść, a ty kuchnię ten okradasz z patelni, żeby mi ją przywalić. A mi jest niemiło z tego powodu, że chcesz mnie nią uderzyć tą patelnią. Te lisiasty, pozostań w takiej pozycji, jakiej... Freddy, czemu się na mnie spojrzałeś? Ja sobie tego nie życzę, a auta tobie też nie pożyczę. Na spokojnie, to się da. To się da przecież przejść. Tylko pamiętać, że jak się zaśmieje, to jest kamerę dalej. I idzie do nas taką samą drogą jak Chica. Czyli przez kamerę od kamery 1A do kamery 1B, aż po kamerę 7, później do kamery 6 i 4 i aż do 4A, 4B i do naszego biura, hehe. Nie no, za często lisiastego sprawdzam i ja marnuję przez to energię. Staram się jak najkrócej te światła, szybko je gasić, żeby... Bo jak nie zgaszę, to zawsze będą chodziły trochę dłużej i ta energia może się szybciej zużyć. A i tak nie trzeba cały czas świecić. No spokojnie, to się da. Nie. No jestem w potrzasku po raz drugi. Dobra, jest trzecia. 40, nie no, 39. A czwarta jest, a to dobra. Może dam radę. Mam nadzieję. Nie musiałbym tego powtarzać. Lol, lisiasty nie wychodzi zza kurtyny. Fajnie.
Tylko że patent jest taki, że jak będą ostatni jakiś procent, to ja nie wiem, czy nie muszę zamknąć obydwu drzwi, bo Freddy mi może się ruszyć. Jedziemy na spokojnie. Na spokojnie. A! Mogło być coś w drzwiach i mi wyskoczyć na twarz. Na moją facjatę. Chica jest w kuchni. Na spokojnie, to się da zrobić. Tylko trzeba chcieć. I coś w mózgu mieć, a nie sam kmieć. Jest! Szósta noc! Za pierwszym podejściem. Nie, no to jest...